Po wejściu do lokalu wyborcy udają się do komisji, aby otrzymać karty do głosowania. Jeśli w lokalu jest więcej oczekujących, tworzą się kolejki. Po otrzymaniu kart wyborcy udają się do kabin. Jeśli kabiny są zajęte, wyborcy mogą zaczekać lub poszukać innego dogodnego miejsca do oddania głosu. Wyborca po dokonaniu wyboru na karcie do głosowania składa kartę i wrzuca ją do urny. Po zagłosowaniu wyborca niezwłocznie opuszcza lokal wyborczy. Cały czas do stołu komisji podchodzą nowe osoby, więc wyborcy, którzy czekają na otrzymanie kart do głosowania, mieszają się z tymi, którzy już te karty otrzymali. Tłok w lokalu wyborczym powoduje, że wyborcy głosują poza miejscami do tego przeznaczonymi, co może oznaczać, że nie oddają głosu w sposób tajny. Tłok sprzyja między innymi głosowaniu rodzinnemu, które narusza zasadę tajności i do którego niestety często dochodzi w Polsce. Może się zdarzyć, że wbrew przepisom wyborcy wyniosą kartę do głosowania przed lokal, aby tam zagłosować. To nielegalny proceder, który może być początkiem fałszerstw. Aby rozładować tłok, komisja może wyznaczyć jednego członka, który będzie zarządzał ruchem wyborców w lokalu i zapraszać ich do podejścia do stołu komisji po odbiór karty do głosowania. Umożliwia to wyborcom wygodne oczekiwanie, zapobiega tworzeniu się zamieszania wokół urny, a także ułatwia wykrycie prób wyniesienia kart do głosowania poza lokal wyborczy. W małych komisjach tę rolę może pełnić urnowy. Za utrzymanie porządku w lokalu wyborczym i sprawne przeprowadzenie głosowania są odpowiedzialni członkowie komisji.